Mamy teraz przedstawienie drużyn. Jako pierwsze Samsung Galaxy.
Oczywiście przeciwko linii H2K. My wyróżniamy oczywiście Jankosa i Vandera najbardziej po prawo. No dobra, zaczynamy oczywiście ten ostatni półfinał.
Wierzy w was dziś cała Polska. Polska biało-czerwoni.
A biało-czerwoni, Polska biało-czerwoni.
O, Netrodal dał suba.
To.
Streamer.
Wiem. Dziękujemy Netrodal za subskrypcję. Dalej jeszcze mamy SaxAlt.
Dzięki.
Witam wszystkich nowych w ekipie sługusów rodziny Team Frenzy GG.
W ekipie subskrybentów.
Bardzo mi się to podoba. Bardzo! To jest mądre. Samsung Galaxy ma niemobilną tylnią linię. Jeżeli odoamne znajdzie jakiś dobry teleport na plecach, to jest po walce.
Hearing voices from afar. Join the madness when the curtain falls. Risk it all, hold nothing back. Seize the day, we must attack. Stars are rising, countless worlds colliding. Only
Podoba mi się kompozycja H2K, powiem ci szczerze, stawiam na nich w tej grze, stoję przy tym, że wygrają tę pierwszą grę.
Gry. No widzę, powiem ci szczerze, wiele pewności siebie u ciebie, Fryderyku, motywację, nawet łzy w oczach zauważyłem przed chwilą.
Tak. Weź! Wstyd mi!
Wzruszenie jakieś?
Nie mów tak.
To jest niedziela, można się wyspać, możecie odpocząć, nie ma szkoły, nie ma problemów.
Jest co oglądać. Poprosimy oczywiście od produkcji zapowiedź tej mapy.
Nie zginiesz nigdy, póki o zwycięstwo grasz.
Okej, mamy akcję na dolnej alei.
Tak, już musimy przestać.
Co się dzieje? Ambicja!
Ambicja! Ambicja!
<laughs> CoreJJ też może mieć problemy. No, topór jeszcze dostał pod wieżą. No, ta zapowiedź się trochę nam tutaj przedłużyła, ale właśnie dzięki niemu była pierwsza krew. Ambicja nie żyje, nie ma błysku. No i H2K! Ha! Z miejsca zaczął z bardzo dobrej pozycji.
Dali się nabrać na... Widzieliśmy to tyle razy.
Tu poszedł chyba totem wizji właśnie w krzaki. Ambicja. Wiedział, że tam jest przeciwnik. I to jest Olaf. To może być bardzo dobry gang. Jankos biegnie z tasakami. Morderca.
Jedziesz, Marcin, robisz to!
Przyspieszenie, przyspieszenie!
Tak, dzieje się! CoreJJ już prawie wykluczony, to będzie zabójstwo na pewno Jankos.
Nie miał błysku! Nie miał błysku! Po tym pierwszym poziomie. Mówi bardzo, ale Ryu będzie miał problem. Musi najprawdopodobniej błysku użyć. Nie użył błysku!
Oj.
Błąd!
Błąd, duży błąd.
No to bardzo duże problemy dla Ryu. Między krzakami.
Prawdopodobnie puści ptaka, ale nie w tym kierunku. To jest ptak nie w tym kierunku. No i zobaczmy, to może być zabójstwo. Nie udało się niestety trafić z craftem CoreJJ'a, ale wiesz co, mogą się spodziewać, że Forgiven jest bardzo obity i coś tutaj śmierdzi, coś tutaj śmierdzi.
Tak, ale będą pewnie jeszcze próbować.
Okej, jest tasak i zobaczmy, to może być podniesiony tasak, CoreJJ będzie miał problemy, ale Ruler też ma spore obrażenia, Vander już nie żyje.
Będą... Oj, Vander nie żyje, Forgiven musi się wycofywać. Jankos przejmuje inicjatywę, połowa punktów zdrowia na rulerze.
Biegnie ambicja.
Jankos, no dobrze, dobrze zrobił, wycofał się. I ósmy poziom, flash dostępny. Być może po prostu chce pokazać, że ja jestem, cały czas pilnuję tego obszaru i wchodzi bardzo głęboko odoamne, konwergencja zagrana i zabójstwo!
Wow! Co się stało?
Zabójstwo!
Ale szybko padł.
O 100% kill participation, znakomicie spisuje się. No, ale mimo wszystko smok dla... Oj, strzała! Dobra strzała od Rulera, nie trafia mimo wszystko.
No dobra, teraz Samsung najprawdopodobniej.
10. pozycja w stawce. 4-3 Fryderyku i leci strzała.
O właśnie, przeniesie się na środek.
Zobaczymy, czy będzie trafiony Ryu. Nie trafiony. Bardzo czego brakuje H2K do zwycięstwa w tej mapie.
I złapany Crown! Zobaczcie, to będzie zabójstwo, czy to będzie to, na co liczymy. Strzała poszła Vandera. Forgiven razem z Vanderem uruchamiają ten swój styl gry kontroli środka i to jest dobra decyzja, żeby grać dookoła ulti.
Oskar i Marcin będą teraz fokusować się na Eko cuvee. Mniej niż połowa punktów zdrowia.
W zamian smok.
Ultimate jeszcze zagrany, próbuje cofnąć czas, ale to nie można tego cofnąć. To jest martwy cuvee na górnej alei.
Ale co się dzieje środkiem?
5-3, ale znowu ambicja samotnie podejmuje Drake.
Ward, o którym mówię, tu musi być wejście. Go odoamne, to jest dobre, to jest dobre.
Odoamne, tak robi to!
Vander, gdyby ulti zdążył odpalić, nie udało się. Crown na pierwszej pozycji.
Odoamne, czekamy na to. Linijka już praktycznie nie żyje. Jankos goni CoreJJ'a.
Kurczę, nie żyje, jest!
To są 3 zabójstwa za jedno.
To jest to, o czym mówiłem. To jest to, o czym mówiłem. Dobre wejście, tylko teraz problem, bo na pewno Eko weźmie górną wieżę. Okej, ambicja ogrywa, ale też zginie najprawdopodobniej.
Ale ambicja ogrywa.
Jeżeli H2K weźmie środkową wieżę, Jankos, musisz trafić ten topór.
Jankos, dobry topór! Tak.
Okej, strata w górnej wieży, ale H2K weźmie środkową wieżę. Warta wymiana. Gdyby jeszcze Vander zdążył ulti użyć przed zginięciem, no to ta walka byłaby jeszcze lepsza dla H2K.
Spójrzmy na powtórkę, jak to wszystko wyglądało. Widać było, Samsung przeczuwał ten teleport na plecy, wiedział, czego się obawiać.
To jest totalnie po walce. Zresztą zauważ, Jankos nie do zabicia i nie w ogóle zatrzymany przez Samsung.
Gdzie Marcina?
To jest dobre.
Co robi Marcin na tych mistrzostwach świata? Najwięcej obrażeń zadał w całej walce.
Poprzedniej.
I dlatego nie rozumiałem wczoraj, dlaczego Olaf nie potrafił zabijać Ashe w każdej walce. Jak to jest możliwe?
Bo to nie był Jankos.
To nie jest koniec świata, że Samsung ma taką tutaj 2000 przewagę. Szczególnie, że walki są bardzo dobre dla H2K.
Odpalony Marcin i jedziemy po zwycięstwo, krzyknął. Pierwsze zabójstwo i jedzie dalej.
4-0-5! 5-0-6! Okej, ambicja będzie wyłapywany.
5-0-6 na jego.
Jest topór trafiony, oczywiście Nidalee jest mobilna, ale biegnie też ambicja z boku.
Odoamne, teraz czas na ciebie, jeszcze spowolniona ambicja, gdzieś Cassiopeia zagrała swoim kamienistym spojrzeniem na plecy Nidalee.
Jest teleport od Ekko.
cuvee, to jest kolejne zabójstwo, nie ma ultimate'a, nie ma
To jest na mapie. To jest to. Wzięli Nidalee, tak. Wzięli bardzo silny duet na dolnej linii. Nic dziwnego, że wygrywają early game. No Jankos, jeżeli tak walki będą wyglądać, to Ruler, Crown oraz MF nie będą mieli nic. Poczekajmy do 30 minuty. Jak tam H2K zrobi dobrą inicjację i dobrą walkę i tam zrobi 3-0, no to już Samsung nie będzie miał nic do wzięcia na mapie. Mają przewagę teraz, bo wzięli wszystkie zewnętrzne wieże. Ale
Paraliż rąk wśród zawodników Samsung Galaxy. Tymczasem walka na górnej alei cuvee kontra Odoamne. Czy rumuński zawodnik okaże się lepszy?
uciekł z konwergencji. Jest ogłuszony przez ścianę cuvee, Odoamne musi uważać na strzałę. Nie trafi, będzie strzał, jakaś inna umiejętność, to może nieco zablokuje.
Jeżeli jednocześnie to może być jakaś łapanka.
Okej, Odoamne jest przygotowany do teleportu. Zobaczmy na pozycję Odoamne. Ruler nie ma jak zatrzymać Jankosa, to jest najważniejsze. I dwa błyski wymuszone. Ryu, dobre wejście.
Tak! Wreszcie Ryu odpalił się, Odoamne znalazł się w samym centrum zainteresowania.
Odoamne!
Być może jeszcze podążą za tym kolejne zabójstwa. Vander odpalił swoją super umiejętność.
Oj, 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 niebezpiecznie.
Wiktor dopala przeciwnika swoim laserem. Jest niebezpieczny, tak jak powiedział Fryderyk, może.
Za daleko. Okej, jest próba. Jest próba. Zobaczmy, teleport od cuvee zagrane. No, moim zdaniem H2K podejmuje złą decyzję. To jest bardzo duże ryzyko. Muszą chyba wyjść z tego Barona.
Połowa punktów zdrowia na Baronie. Ambicja teraz będzie przyłapany na gorącym uczynku. Cały czas Crown jednak dobija przeciwników. Pali ich tym laserem. cuvee teraz ma okazję pokazać się w świetle kamer i teraz za chwilę dobije Forgivena. To jest kolejne zabójstwo na jego koncie. Triple kill. To była po prostu zła decyzja.
Tak, spójrzmy na powtórkę tego Barona. To jest nie do zrobienia ten Baron. Wiadomo, dlaczego H2K to zrobiło. H2K zrobiło to tylko i wyłącznie po to, żeby wymusić teleport. Ale jeżeli przyjdzie tu cuvee, no to po prostu zabije ich. Więc no to nie była dobra decyzja. Moim zdaniem H2K powinno było się wycofać. Za Samsung, no problem jest taki, że bez smoka tracą. Nie wygląda to dobrze.
No.
Uważam, że decyzja...
Chciałby się zaśpiewać, a miało być tak pięknie, że H2K coś robi, coś planuje, nie ma takich zawiązanych oczu i właśnie teraz, jak na mój sygnał, CoreJJ zostaje zmieciony z powierzchni Summoner's Rift.
Wiesz co? Robią! CoreJJ, nie ma błysku! Mówiłem o tym!
W każdym razie, dobra, zabity support.
Ma strzałę niedługo Ashe. Ma strzałę Ashe. Na to czeka! Nietrafiona strzała! Wygrywać walki. Oczywiście największa zaleta dla H2K jest Jankos, tak? W momencie, kiedy Ruler, CoreJJ i Crown nie będą mieli swoich błysków, no to nie ma jak na to zareagować Samsung. I blisko 10 tysięcy. Okej. Samsung zaczyna tego Barona przed 38 minutą.
Niedobrze.
Bardzo szybko zrobiony baron przez Samsung Galaxy.
I jeszcze odoamne stracił ulti.
To był błąd, który może kosztować.
H2K musi gdzieś wejść. Patrz, cuvee bierze inhibitor.
To był błąd, który może kosztować H2K.
Dużego Raptorka. Ciągle szukają wizji na plecach. O co chodzi? Dzięki temu, że niszczą wizję, którą H2K ma na plecach, nie ma...
Ale nowy Samsung Note wybuchł.
Dobra, chwila.
Słyszałeś o tym?
Wygląda na to, że cuvee na razie wyłapywany troszeczkę bez many, ale... To jest strasznie, ale to tyle. I cuvee wchodzi z agresywnie z teleportem. Forgiven ma problemy, ale cuvee daleko tutaj poszedł.
Jeszcze będzie podbity. Cały czas Guardian Angel na jego koncie, jeszcze nawet nie zużyty.
Odoamne nie żyje, to jest koniec.
To będzie koniec. To jest pierwsza mapa dla zespołu Samsung Galaxy. Co ja mogę powiedzieć? Przede wszystkim, widzowie, więcej energii.
Ten baron.
Bądźcie z nami do samego końca tych rozgrywek. Nie odchodźcie po pierwszej mapie, bo to tak jakby zjeść tylko zupę, a drugiego dania nie.
Podobała mi się kompozycja, szczerze mówiąc, ze strony H2K. Inna niż te, które ostatnio rozgrywali, ale widzieliśmy, no. Teoretycznie cele gry dla H2K na tym wczesnym etapie gry, no nie były wcale w aż takim złym stanie, tak? Bo Olaf był do przodu, widzieliśmy w tych walkach, Jankos wiedział, gdzie wejść, jak wejść. Drużyna też wiedziała, jak